Szczęść Boże, Jan Franczak, mówiąc krótko, króciutko i co nowego. Przede wszystkim, jak zawsze, zachęcam Państwa do oglądania kolejnego odcinka z cyklu Mówiąc krótko o literaturze z Josephem Pearce'em. Tym razem, jak i w poprzednich odcinkach, kontynuujemy rozmowę o kupcu weneckim Williama Shakespeare'a i zastanawiamy się nad tym, kto jest głównym szwarcecharakterem w Kupcu Weneckim. I czy Antonio jest naprawdę takim dobrym bohaterem, czy może wprost przeciwnie. A może Shylock jest tym głównym łotrem. A z kolei na kanale PCH24 TV w programie Kultywator mogą Państwo obejrzeć najnowszy odcinek z cyklu BookTube, mojego drugiego programu o książkach. I mówię w BookTube trochę o tej książce, książce Macieja Pieczyńskiego Nie ma innej Rosji, która ukazała się nakładem wydawnictwa Zona Zero. Autor obala pewne mity na temat Rosji i wydaje mi się, że jest to jedna z ważniejszych publikacji w ostatnich miesiącach. A poza tym wspominam też krótko, rekomenduję nowość wydawnictwa AA, Zbrodnia i nauka. Alfred Kinsey i seksualne eksperymenty na dzieciach. Zapraszam.